Hej, dobrzy ludzie! I Tuldor. Jam prezes i najwidoczniej przyszedłem dokończyć rozpoczęty temat. Tym bardziej, że czasu mam już coraz mniej. Frieren u kresu drogi. Już kawał czasu temu obiecałem, że do końca roku postaram się dokończyć serię omówień z tej serii, a chociaż na obecnym etapie już wiadro żygów jest bardziej wiarygodne ode mnie, to mogę chociaż zrobić co w mojej mocy, aby dotrzymać słowa. Ach, jeżeli brzmię, jakbym był troszeczkę chory, to najmocniej przepraszam, ale jestem troszeczkę chory. A teraz już dłużej Państwu nie przeszkadzam. Po zbyt długim czasie oczekiwania po raz kolejny pragnę zaprosić Państwa na moje omówienie anime Frieren u kresu drogi. Zapraszam na seans. Kiedy na horyzoncie majaczy już miasto Ausserst, Stark dopytuje, a właściwie to dlaczego do podróży na północ potrzebujemy tego papierka na maga pierwszej klasy? Ponieważ tamtejsze tereny to wysokopoziomowe ekspowisko, na którym lęgną się takie potwory jak Einzamy czy inne beboki, dlatego przejście zostało zamknięte i jeżeli nie masz odpowiedniego dokumentu, to nie przejdziesz. Frieren zaczyna zastanawiać się nad strategią, a Fern dopytuje. A tak właściwie pani Frieren to nad czym się tu rozwodzić? Czy nie może pani rozstrzelać każdego oponenta na miejscu? A wtedy Frieren tłumaczy, że w walce liczy się nie tylko czysta moc, ale także technika i pomysłowość. A w swojej własnej karierze przegrała z aż jedenastoma magami, z czego jednym z nich był Qual, a znaczną większość stanowili ludzie. Tymczasem przez ziemię Granta Granata spaceruje tajemnicza osóbka, która najwidoczniej ukradła widły Katakuriemu z One Piece'a. Dziewczynę napada banda drabów, jednak nim rabusie zdążą coś wykombinować, na miejscu pojawia się nikt inny jak Kraft i pokazuje im technikę mistrzów Shaolin. Dziewczyna przedstawia się jako Ubel, a długouchy mnich daje do zrozumienia, że wcale nie uratował jej, tylko bandytów. A sam po drodze natknął się na zwłoki innych rabusiów zmasakrowane za pomocą magii. Ostatecznie dwójka rozchodzi się w pokoju, a dziewczyna z widłami udaje się w drogę do Ausserst.
Tymczasem nasza drużyna dociera wreszcie do recepcji, w której ta miła pani tłumaczy, że do egzaminu na maga pierwszej klasy mogą przystąpić magowie co najmniej piątego stopnia. Okej, Frieren już niestety dziękujemy. A jednak nie, ponieważ na miejscu pojawia się jakiś starszy mężczyzna, który rozpoznaje sfatygowany medalion elfki. We flashbacku widzimy, jak Frieren pokazuje amulet swojej dawnej kompanii. Jednak niestety, nawet Eisen, który pewnie miał z jakieś dwieście lat, nie zdołał go rozpoznać. Jednak z rozmowy możemy zrozumieć, że był to symbol instytucji magicznej, która istniała przed obecną organizacją. Być może za czasów Flamme. W każdym razie obie panie zostają dopuszczone do egzaminu, mimo sceptycyzmu Fern, ponieważ sprawdzian ma być niezwykle trudny, a tytuł maga pierwszej klasy zdobywa jedynie garstka osób. Dostajemy trochę cyferek. Magów piątej klasy jest ponoć plus minus sześćset. Łącznie z magami od stopnia szóstego do dziewiątego jest ich już nawet dwa tysiące. Natomiast tytuł maga pierwszej klasy posiada obecnie czterdzieści pięć osób. Wypada się zatem przygotować. Czas na trening! Stop! Moment! Czy ja tam widzę tort? Czy Frieren ma urodziny? Czy nie wydaje się Państwu, że na tym torcie jest trochę za mało świeczek? Zaraz to poprawię. No, tak lepiej. Wreszcie nastaje dzień egzaminu i dane nam jest poznać pretendentów. Wróbel, kapitan oddziału demonobójców, prześladujący niedobitki armii władcy demonów. Denken, rzekomo podstępny dziad, który doczłapał się do stanowiska maga królewskiego. Fern, która z tego co rozumiem jest najmłodszym zarejestrowanym magiem. I wreszcie Ubel, która została zdyskwalifikowana ze sprawdzianu na maga drugiej klasy za zabójstwo egzaminatora. Wspominają także o Frieren, jednak zwróćcie Państwo uwagę, że ci ludzie wyglądający na jakieś dwadzieścia trzydzieści lat już jej nie rozpoznają. Poznajemy wstępne zasady egzaminu. Będzie on podzielony na trzy etapy, a w pierwszym z nich zawodnicy zostają podzieleni na trzy osobowe drużyny, a każdy z nich dostaje magiczną bransoletkę, dzięki której może lokalizować pozostałych zawodników. Frieren zostaje przydzielona do dwóch młodych entuzjastek B D S M-u, a Fern dostaje się do drużyny Z Ubel. Pierwszy etap odbywa się na terenie wokół Wielkiego Jeziora, okalanym przez magiczną barierę. A jeżeli ktoś spróbuje ten teren opuścić, to zostanie zdyskwalifikowany. Zadaniem uczestników jest odnalezienie i schwytanie magicznego gołąba Stila, a następnie przyniesienie go w klatce egzaminatorowi. Czas na to mają do zachodu słońca dnia następnego, a przy zdawaniu ptaka muszą być obecni wszyscy członkowie drużyny. Drużyna Frieren zaczyna szukać ptaka, a ja muszę Państwa przeprosić, we wcześniejszych scenach panie się sobie przedstawiały, a ja to przemilczałem. Ta ruda dziewuszka ma na imię Kanne, a ta druga Lawinę. Dziewczyny odnajdują Stila. Frieren zaleca ostrożną obserwację, jednak młoda krew wyrywa się do działania. Dziewczęta przeprowadzają na pozór skuteczną operację uwięzienia ptaka w bryle lodu, jednak on robi tak. Po serii nieudanych prób pochwycenia gołąba dziewczęta idą spać, jednak ze snu Kanie wybudza tajemniczy dźwięk. Po oddaleniu się od reszty Kania odkrywa, że to stłumiony odgłos deszczu, którego bariera nie przepuszcza. W pewnym momencie dziewczyna zostaje zaskoczona przez ogromnego ptaka, bo jak zapewne pamiętacie,
Ptakopodobne potwory mają naturalny talent do kamuflowania swojej aury.
Jednak zanim ptaszysko zdoła rozdziobać jej czaszkę, znikąd pojawia się Frieren i pęta go jak kiełbasę. W rozmowie Frieren podejmuje wątek współpracy dziewcząt podczas próby pochwycenia Stila, chociaż zazwyczaj się żrą. Rudowłosa odpowiada, że u nich to tak naprawdę jest tak, że kto się czubi, ten się lubi, a we flashbacku widzimy, jak dziewczęta dają widowni ochłap dla fanów Girls Love. Na końcu Kane przekazuje Frieren informacje, które ustaliła na temat bariery. Drużyna Frieren udaje się na spoczynek, a w tym samym czasie drużyna Fern pochwyciła swojego Stila. A w kwestii ptaków podsumujmy, co o nich wiemy. Są niezwykle odporne na ataki fizyczne i magiczne, a oprócz tego potrafią latać z ponaddźwiękową prędkością. W skrócie, to są tacy wiltrumici pośród ptaków. Frieren zna zaklęcie dedykowane do łapania gołąbów, ale jest problem, ponieważ zasięg tego zaklęcia wynosi jakieś pół metra. Aby złapać ptaka poruszającego się z prędkością Tomasza Hajto, dziewczęta planują zasadzkę.
A w innej części lasu drużyna Fern postanawia przeczekać w jaskini do końca sprawdzianu. W pewnym momencie jednak kończy im się zapas wody, więc udają się do jeziora, aby go uzupełnić. Lecz wtedy Ubel coś zauważa. Ścieżka, którą właśnie kroczą, okazuje się być wyschniętym korytem rzeki, które powstało, gdy magiczna bariera odcięła dopływ wody. A to z kolei sprawiło, że wielkie jezioro pośrodku lasu stało się największym źródłem wody, przy którym potencjalnie mogą gromadzić się sztile i inni uczestnicy. Jak na zawołanie, znikąd pojawia się drużyna wróbla Ćwirka i atakuje naszych. Jednak nim walka o ptaka zdoła się rozkręcić, uwagę zebranych przykuwa coś innego. Po środku jeziora ze znanych sobie powodów stoi Lawine z drużyny Frieren, a po kolejnych kilku chwilach zamraża je. Podczas gdy pozostali czarodzieje próbują rozmrozić jezioro magicznym ogniem, narrację przejmuje Denken. Jak zostało powiedziane, sztile instynktownie wyczuwają manę i unikają jej większych źródeł. Z tego powodu, kiedy mniej świadomi użytkownicy magii wpompują w jezioro masę swojej many, ptaki nie będą chciały się do niego zbliżać. Ci, którzy się tego domyślili, pędzą w poszukiwaniu innych źródeł wody. Tymczasem drużyna Denkena przemierza las, mijając porozwieszane na drzewach zwłoki. Dziewczyna w chińskiej sukni, którą dla własnej wygody będę nazywał Kagurą, zastanawia się, dlaczego sprawdzian jest tak okrutnie trudny, jakby egzaminatorom nie zależało na potencjalnych ofiarach. Odpowiedź jest prosta. Ponieważ tytuł maga pierwszej klasy powinien przysługiwać jedynie najznamienitszym magom, a jeżeli ktoś go obleje lub nawet przy tym zginie, to po prostu na niego nie zasługuje. Dziadyga o dziwo uważa, że to przestarzałe podejście, a od wysokiego power levela dużo ważniejszy jest respekt na rejonie. Ich rozmowa zostaje przerwana, gdy zauważają, jak Kanne z drużyny Frieren robi coś z lokalną sadzawką, po czym ucieka w krzaki. Doświadczony Denken wyczuwa w wodzie śladowe ilości many, tak nikłe, że jego towarzysze nie są w stanie jej wyczuć, w przeciwieństwie do sztilów, które już więcej nie zbliżą się do tej wody. Denken domyśla się planu Frieren, który polega na wpuszczeniu Do jak największej ilości źródeł wody i pozostawieniu sobie jednego, do którego lgnąć będą sztile. Uznawszy, że nie ma sensu już samemu biegać za ptakami, czarownik siada pod drzewem w oczekiwaniu na ruch przeciwnika. Tymczasem Frieren wraz z dziewczętami dociera do wodopoju. Elfka tłumi swoją manę do tego stopnia, że jej towarzyszki nie są w stanie jej wyczuć, po czym dziewczęta odchodzą, pozostawiając elfkę w oczekiwaniu na Stila. Widzimy, jak do elfki podchodzą różne zwierzęta, zupełnie nie zważające na jej obecność. I wreszcie, po kilku godzinach oczekiwania, na jej ramieniu zasiada Stile. Dziewczęta zdobyły gołąba, jednak właśnie na ten moment przez cały ten czas czekał Denken, obserwujący przeciwnika. Kagura używa Instant Transmission i staje przed obliczem drużyny Frieren. A w tym samym czasie w innej części lasu drużyna Fern na dobre rozpoczyna swoją walkę o ptaka. Fern błyskawicznie dominuje przeciwniczkę, pokazując rezultat treningu pod okiem mileniowego weterana. Tymczasem okularnik z jej drużyny mierzy się z magiem kontrolującym opiłki metalu jak Kuchiki Kaguya z jego Senbon Zakura Kageyoshi. Mimo odniesienia poważnych ran, Land jest niezwykle spokojny, tłumacząc, że przez cały ten czas obserwował swojego przeciwnika i poznał wszystkie jego słabości. Obnaża niezdolność metalurga do wyczuwania many, a następnie zachodzi go od tyłu i obezwładnia, pozwalając, aby klon rozwiał się na wietrze. Wygląda więc na to, że nasz okularnik potrafi korzystać z zaklęcia siódmego poziomu o nazwie Projekcja Duplikatu, które pozwala na stworzenie idealnego klona, który potrafi rzucać zaklęcia. Przenosimy się do ostatniej członkini drużyny Fern, która nie radzi sobie tak dobrze. Ubel zostaje zaskoczona przez wróbela, który rzuca na nią zaklęcie podobne do tego, którym Frieren pętała ptaka. A jednak czarodziej z widelcem zamiast różdżki uwalnia zielonowłosą maginię, każąc jej odejść, uprzednio odkładając klatkę.
Dlaczego? Ponieważ, jak słusznie podejrzewała, wróbel, aby jego zaklęcie zadziałało, musi obejmować wzrokiem całą sylwetkę swego celu. Rzucając klatką w powietrze, Ubel stwarza sobie okazję do ataku, ale przeciwnik i tak ją schwytał po raz drugi. Maginka zachodzi w głowę, dlaczego wróbel od razu jej nie zabija. Podejrzewa go o opory przed zabijaniem kobiet i dzieci, ale Magus rozwiewa te podejrzenia, opowiadając kawałek swojego backstory jako kapitana najemnego oddziału posyłanego do walki przeciwko krajom posyłającym dzieci na front. Zastanawiające tutaj są dwie rzeczy. Po pierwsze, co takiego myśleli sobie przywódcy takich krajów? Rozumiem, że z jednej strony tysiące dzieci to i tysiące gąb do wykarmienia, ale z drugiej strony to dwa razy tyle rąk do pracy. I po drugie, nakłonienie wróbla do uzewnętrznienia się było dość proste. A tak właściwie to w jakich okolicznościach zabijałeś dzieci? Hmm, pytasz o to, bo chcesz sobie kupić trochę czasu. Pewnie liczysz na to, że ktoś przyjdzie ci na ratunek. A ja nie mam żadnego powodu, aby odpowiadać na twoje pytanie i najpewniej powinienem stąd odejść. Ale dobra, słuchaj. Mimo wszystko wróbel szykuje się do zabicia przeciwniczki. Jednak nim zdoła to uczynić, od tyłu zachodzi go Fern, po czym zadaje mu oczywisty dla widzów blef, że zabiła swoją oponentkę, tym samym eliminując całą ich drużynę. Pokonany wróbel odchodzi i odnajduje swoich kompanów, a następnie podnosi ich jak worki kartofli. Ewentualnie N P C-ów w grze Skyrim. A po drodze koleżanka z drużyny stwierdza, że wróbel chociaż jest bezlitosny w walce i zabijał jakieś tam dzieci, to poza tym jest całkiem miłym gościem, a przy okazji wyciąga od kompana kolejny kawałek backstory, co jak mogliśmy zobaczyć, nie jest takie trudne. Dowiadujemy się, że dwadzieścia dziewięć lat wstecz do wioski wróbla przybyła dziewuszka, która z powodu ekspansji demonów musiała uciekać z rodzinnych stron, a on jej obiecał, że te demony powyzabija.
よっつかいつつのガキの頃の話だ。
Chcesz mi powiedzieć, że masz trzydzieści cztery lata i wyglądasz w ten sposób? Ja mam dwadzieścia parę lat, a czasami słyszę głosy, że wyglądam na czterdzieści. A wracając do opowieści, kompania wróbla Ćwirka była już gotowa się poddać, jednak natrafili na nowy egzemplarz Stila, którego Wirbel bezproblemowo pochwyca. Następnie powracamy do drużyny Frieren, która najwidoczniej została rozpoznana przez doświadczonego Denkena. Kagura używa Instant Transmission do pochwycenia ptaka, a z krzaków wyłania się dwójka towarzyszących jej magów. Frieren rozpoznaje zaklęcie Kagury, które pozwala jej poruszać się z ogromną prędkością, a znając tę postać, która jeżeli tylko wie o istnieniu jakiegoś zaklęcia, pragnie dodać je do swojej kolekcji, najprawdopodobniej również to potrafi, co zresztą sugeruje sam Denken. Powinniśmy cały czas pamiętać, że Frieren ma co najmniej tysiąc lat i najprawdopodobniej zna całe setki różnorakich zaklęć na każdą okazję, a do walki po prostu używa tych, które uznaje za najbardziej efektywne. Wiecie, że Ben Tennyson z kreskówki Ben dziesięć dzięki swojemu Omnitrixowi mógłby zmieniać się w aż milion różnych kosmitów, jednak na przestrzeni wszystkich sezonów... A co to tu robi? Zmienił się w mniej niż setkę. Z jakiegoś powodu towarzyszący dziadowi Richter jest bardzo ochoczy do zabicia dwójki młodych dziewcząt, chociaż dwójka weteranów zgodnie uznaje, że zdobycie tytułu maga pierwszej klasy nie jest warte zabijania. A wtedy mężczyzna ujawnia, o co tak naprawdę toczy się cała gra. Ponad pół wieku temu Kontynentalne Stowarzyszenie Magów zostało założone przez elfiego maga Zerię, która znana ze znajomości niezliczonej masy zaklęć obiecała, że tego, kto zdobędzie tytuł maga pierwszej klasy, nagrodzi dowolnym ze swoich zaklęć. Richter używa zaklęcia, by porwać Kannę i Lawinę na wielką kamienną platformę, podczas gdy weterani zostają sam na sam. My jednak cofamy się do odległej przeszłości, w której Magini Flamme, znana później jako legendarny mag, klęka przed swoją dawną mistrzynią.
Elfią maginią Zerię. Ruda kobieta przedstawia arcymagini swoją własną wychowankę, która jednak nie sprawia na elfce dobrego wrażenia, odmawiając przyjęcia zaklęcia za darmo. Frieren stwierdziła wtedy, że największą radość z magii sprawia samodzielne jej poznawanie. A teraz, jakiś tysiąc lat później, sędziwy mag Denken wypowiada w jej stronę bardzo podobne słowa. Przeskakujemy do walki dwóch dziewcząt z Richterem, który bez trudu blokuje lodowe ataki i wyprowadza własne. Należy pamiętać, że bojowy potencjał Kanne jest ograniczony, ponieważ jej specjalnością jest kontrolowanie wody, od której teraz są odcięci. Oponent udziela dziewczętom lekcji na temat radzenia sobie z magiczną obroną. Ponieważ magiczna tarcza stworzona do zwalczenia Zoltaraka została opracowana z myślą stricte o ochronie przed magią, jej odporność na fizyczne obrażenia pozostawia wiele do życzenia. Richter znalazł się na wygranej pozycji, jednak Lawine przypomina mu o tym, że ciało człowieka w sześćdziesięciu procentach składa się z wody, sugerując praktykowanie magii krwi z Awatara. Niestety jednak mężczyzna niweczy blef, zajawiając koncept magii jako praktyki silnie związanej z wizualizacją. Ponieważ młoda maginka nie jest w stanie wyobrazić sobie kontrolowania płynów wewnątrz człowieka, nie zdoła tego zrobić. Gdy mężczyzna w średnim wieku przygwaszcza do ziemi dwie nastoletnie dziewczęta, na niebie wojują dwa stare dziady. Mając na uwadze kurczące się zasoby many, Denken postanawia zakończyć walkę tak szybko jak to możliwe i łącząc ze sobą dwa zaklęcia sprowadza na elfkę ogniste tornado. Lecz gdy to rozwiązanie nie przynosi skutku, czarownik ciska w przeciwniczkę salwę świetlistych włóczni, po czym spotyka się z kontratakiem. A gdy uwaga dziada zostaje rozproszona, jest już za późno. Przeczuwając, że Kagura chowa się gdzieś po krzakach, Frieren nawołuje do dziewczyny, grożąc, że jeżeli nie odda ptaka, ta zabije staruszka. I chociaż nawet Denken wie, że elfka nie zrobiłaby tego, Laufen używa Instant Transmission i próbuje go odbić, przez co zostaje złapana. Po unieruchomieniu Denken ostrzega elfkę, że Richter najpewniej zabije jej towarzyszki, jednak ta jest spokojna, ponieważ Właśnie skończyła analizować barierę. Pojedynek dwójki magów z bezpiecznej odległości obserwowała dwójka egzaminatorów. I choć jedna z nich była zaniepokojona o wytrzymałość bariery, jej kolega uspokoił ją, mówiąc, że bariery nic nie zdoła zniszczyć, ponieważ została stworzona przez legendarną maginię Zerię. Powracamy do teraźniejszości, w której elfka Frieren, niczym Tissaia de Vries z Wiedźmina, formuje jedno zaklęcie i rozpieprza barierę w pizdu. Ona zaraz zniszczy barierę. Co ty opowiadasz? Na pewno nie zniszczy. A ja ci mówię, że zniszczy. Nie zniszczy. Zniszczy. Nie zniszczy. No i zniszczyła. Co? A po zniszczeniu magicznej bariery na głowy walczących spadają krople deszczu zwiastujące zwycięstwo dziewcząt. Bo oto po odzyskaniu źródła swojej największej mocy, Kanne przywołuje ogromną masę wody, którą zrzuca na głowę Richtera, próbującego się jeszcze obronić z pomocą magicznej tarczy. Po przetrwaniu małej powodzi drużyna Denkena oswobadza się z uwięzi, a następnie udaje na poszukiwanie ostatniej szansy na sukces. A po odnalezieniu innej drużyny w posiadaniu ptaka, zmęczonej równie mocno co oni sami, sędziwy, poważny czarownik postanawia wywalczyć drużynie zwycięstwo z pomocą tradycyjnych metod.
殴り合いじゃ。
Tym sposobem etap pierwszy egzaminu na maga pierwszej klasy dobiega końca, a egzaminator obwieszcza zwycięstwo osiemnastu zawodników.